Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przyjechałam do Warszawy, żeby się spotkać z Tomkiem Jacykowem i przeprowadziliśmy prezentację naszego programu, który razem prowadzimy, z kamerą wśród posłów. Tomek, ale ja wiem, że Ty bardzo lubisz przyjeżdżać na Śląsk. Co o naszym Śląsku sądzisz?
Lubię bardzo Śląsk, dlatego że odpowiada mi ta energia. Bardzo cenię wartości, które obowiązują na Śląsku, których nigdy nie przestrzegałem i nie przestrzegam. Natomiast bardzo mi się to podoba, czyli wartości rodzinne, wartości związane z pracą, z oszczędnością, z czystością, z taką prawdą, której nie spotyka się w innych regionach Polski.
A czy lubisz roladę śląską?
Uwielbiam śląską kuchnię jedzoną 2 razy do roku.
A co sądzisz o kobiecym pierwiastku w polityce? Bo chciałam Ci powiedzieć, że będę kandydowała do Parlamentu Polskiego. I co o tym sądzisz?
I myślę sobie, że masz prawo fajnie zamieszać w tej polityce. Jesteś kobietą dojrzałą. Fantastycznie wychowałaś 2 dorosłych synów, których poznałem.
Czyli przyjedziesz i zagłosujesz na mnie.
Zagłosuję na ciebie i pójdę zaszaleję.
Dziękuję Ci, Tomek, bardzo.
Dziękuję bardzo.
I zapraszam na Śląsk.